Cześć! W tym filmie pokażę wycinek tego, w jaki sposób podchodzę do tłumaczeń aplikacji, a konkretnie przygotowywania plików zawierających frazy, które wymagają tłumaczenia. W tym przypadku akurat poruszam się w projekcie napisanym w P H P, aczkolwiek ogólna zasada tłumaczeń zwykle jest bardzo podobna, czyli zazwyczaj mamy jakiś plik powiązany z konkretnym językiem, w przypadku którego uwzględniamy klucze, które są faktycznie wykorzystywane w kodzie aplikacji oraz ich odpowiedniki w poszczególnych językach. Jednym z głównych problemów, jaki mam z takimi plikami, jest ich objętość, a konkretnie fakt, że ich ręczne przetłumaczenie po prostu zajmuje dużo czasu i jest nudnym zadaniem. Z tego powodu przy okazji ostatnich tłumaczeń moich aplikacji opracowałem sobie specjalny sposób wykorzystujący A P I Deepl. Jest to usługa analogiczna do Google Translate, natomiast w mojej opinii i na podstawie moich doświadczeń działa nieporównywalnie lepiej. W dodatku udostępnia A P I, do którego się możemy po prostu podłączyć, aczkolwiek zwracam uwagę na fakt, że to A P I jest płatne i mało tego, jego cena zależy od poziomu wykorzystania w danym okresie rozliczeniowym. Z tego powodu już w tym miejscu przestrzegam przed różnego rodzaju błędami, które mogą spowodować, że przypadkiem prześlemy tam zbyt dużą ilość danych niż planowaliśmy początkowo. W każdym razie przede wszystkim trzeba poznać tutaj pewne zasady polegające na automatycznym tłumaczeniu takiego pliku. Oczywiście też zwracam tutaj uwagę na fakt, że taki wygenerowany plik będzie trzeba też ręcznie zweryfikować, ponieważ tłumacz nie jest nieomylny i jednocześnie mogą powstać pewne błędy. Natomiast nie zmienia to jednak faktu, że pierwszy krok polegający na wykorzystaniu Deepl niesamowicie przyspiesza całe zadanie. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest fakt, że taki plik zwykle będziemy przygotowywać tylko jeden raz dla konkretnego języka. Z tego powodu nie ma potrzeby, aby całkowicie w pełni automatyzować proces tłumaczenia, tylko opracować sposób dla tego konkretnego projektu, skorzystać z niego i w zasadzie wtedy będzie można go po prostu usunąć. W celu wygenerowania sobie nowego pliku zawierającego tłumaczenie wykorzystamy lubianą przeze mnie aplikację Keyboard Maestro. Dzięki niej będziemy w stanie odczytywać zawartość tego pliku i przechodzić przez poszczególne jego linie, a następnie po odpowiedniej modyfikacji przenosić je do kolejnego pliku. Przejdźmy więc teraz do Keyboard Maestro, gdzie utworzymy sobie nową akcję, której nadamy nazwę Translate U I. W jej przypadku będziemy uruchamiać ją ręcznie, więc niepotrzebny jest tutaj żaden trigger, natomiast dodamy do niej kilka akcji. Pierwszą z nich będzie pętla for each i w tym przypadku będziemy poruszać się po liniach wewnątrz kolekcji składającej się z linii, które będą odczytywane z konkretnego pliku. Ten plik możemy tutaj wskazać, odwołując się do katalogu, który przed chwilą otwieraliśmy. Jeżeli interesuje Cię to, w jaki sposób tak szybko wywołuję listę akcji, to po prostu w menu Edit, Insert Action oraz By Name mamy skrót, z pomocą którego łatwo możemy wywołać to okienko. W tym momencie mamy tutaj pętlę, która będzie przechodziła przez linię dokładnie tego pliku.
Zawartość każdej z tych linii będzie dostępna pod zmienną line. Oznacza to, że będziemy musieli sprawdzić, czy wewnątrz konkretnej linii występuje fraza do tłumaczeń, ponieważ tutaj, tutaj i tutaj jej nie ma, natomiast tutaj jak najbardziej się znajduje. W związku z tym skopiuję sobie tą pierwszą linię i wykorzystamy ją sobie tutaj do tego, aby utworzyć wyrażenie regularne, którego zadaniem będzie zaznaczenie frazy do przetłumaczenia. W tym przypadku jest to niesamowicie proste, ponieważ interesuje nas wszystko, co znajduje się pomiędzy strzałką oraz apostrofami. W tym miejscu jeszcze wykorzystując nawiasy zaznaczamy grupę, która dokładnie pojawia się tutaj, więc rzeczywiście otrzymujemy frazę, którą musimy przekazać do Deepl. Zatem kopiuję teraz wyrażenie regularne i będziemy musieli tutaj dodać akcję, która wykorzysta właśnie wyrażenia regularne. Przeciągnę ją sobie tylko w to miejsce, aby była wykonywana wewnątrz naszej pętli. No i tutaj będziemy przeszukiwać zmienną o nazwie line i tutaj wykorzystamy wyrażenie regularne, które mieliśmy przed chwilą. I teraz tylko jeszcze muszę upewnić się, że to makro w przypadku nieodnalezienia wybranej frazy nie będzie zatrzymywało całego makra. Zatem efekt będzie taki, że nawet jeżeli będziemy przechodzić przez linię, która nie zawiera frazy do tłumaczenia, będziemy w stanie dalej przechodzić po pliku. Kolejnym krokiem będzie tutaj oznaczenie nazwy zmiennej, do której będzie zapisana odnaleziona fraza. W tym przypadku robimy to w okienku numer jeden, które zawiera dokładnie grupę zaznaczoną nawiasami. No i teraz, jak być może już się domyślasz, będziemy mieć tutaj do czynienia z instrukcją warunkową if, ponieważ będziemy sprawdzać, czy ta zmienna zawiera jakąkolwiek zawartość. Zatem tutaj z tej listy wybieramy variable condition i podajemy nazwę naszej zmiennej oraz upewniamy się, że ta zmienna w tym przypadku istnieje. Jeżeli nie istnieje, wykorzystamy tutaj akcję append text to a file, którego zadaniem będzie po prostu zapisanie całej linii do naszego nowego pliku. W przypadku Keyboard Maestro do zmiennych odwołujemy się w taki sposób, czyli wykorzystujemy tutaj w następujący sposób słowo kluczowe variable, a następnie podajemy nazwę zmiennej i w tym przypadku zaznaczymy tylko, że chodzi nam o plik E N. I teraz jeszcze istotną rzeczą, na której nam tutaj zależy, będzie usunięcie zawartości tej zmiennej dla każdego kolejnego wywołania tej pętli. Zatem upewniając się, że znajdujemy się wewnątrz pętli, wykorzystujemy akcję ustawienia w zawartości zmiennej i wskazujemy jej wartość na słowo kluczowe delete. Dzięki temu zostanie ona całkowicie usunięta na potrzeby sprawdzania kolejnej linii. Efekt końcowy powinien być taki, że już na tym etapie, w momencie gdy wykonamy sobie to makro, rzeczywiście zaczynają pojawiać się tutaj pewne frazy. Jednocześnie nie są one tutaj poprawne ze względu na to, że nie uwzględniliśmy nowej linii. Jeżeli teraz wyczyszczę ten plik, a następnie wywołam ponownie makro, no to teraz zdecydowanie wygląda to lepiej. Oczywiście w tym momencie pozostał nam do zrealizowania krok polegający na samym przetłumaczeniu frazy. I w tym celu, dokładnie w tym miejscu, wykorzystamy sobie akcję o nazwie Execute a Shell Script. Wewnątrz niej zapiszemy sobie następujące zapytanie, które jak widać łączy się z A P I Deepl i wykorzystuje tutaj zmienne Keyboard Maestro, które w przypadku tej konkretnej akcji muszą być zapisane w nieco inny sposób. Mianowicie jak widać mamy tutaj dolar, a następnie K M var i podkreślenie, a następnie nazwę samej zmiennej.
Jeżeli chodzi o ustawienie Deepl A P I Key, to oczywiście pobieramy go z panelu Deepl. Następnie wewnątrz Keyboard Maestro wybieramy skrót klawiszowy Command przecinek, aby otworzyć preferencje i tutaj w zakładce zmiennych możemy dopisać nową zmienną o nazwie Deepl A P I Key i w moim przypadku będzie to tylko Deepl A P I Key dwa, w przypadku której oczywiście w tym miejscu wklejamy klucz A P I. Warto tylko upewnić się, że nie ma tutaj żadnych dodatkowych znaków. W każdym razie po takiej konfiguracji zmienna tutaj będzie dostępna, więc musimy się tylko upewnić, że druga zmienna również zostaje odpowiednio przekazana. W tym przypadku jak najbardziej jest to prawda, ponieważ mamy tutaj dokładnie zmienną o tej samej nazwie, więc jeżeli teraz wywołamy sobie ten skrypt, powinniśmy otrzymać odpowiedź, która jak widać jest w postaci obiektu JSON, gdzie w tym momencie nie mamy tutaj żadnego tekstu, ponieważ oczywiście zmienna zawierająca frazę jest w tym momencie po prostu pusta. No to teraz kolejnym krokiem będzie odczytanie odpowiedniej właściwości tego zwróconego obiektu JSON. W przypadku Keyboard Maestro sytuacja jest tutaj trochę złożona. Przede wszystkim musimy utworzyć nową zmienną zawierającą przetłumaczoną frazę i jej zawartość przypiszemy do następującej zmiennej. Jak widać, wykorzystujemy tutaj specjalne słowo kluczowe JSON Value Compact, a następnie tutaj będziemy odwoływać się do zmiennej, do której będziemy zapisywać sam obiekt odpowiedzi. Konkretnie w tym miejscu możemy wybrać, że chcemy zapisać rezultat do zmiennej o wskazanej nazwie. W naszym przypadku będzie to response. Następnie odwołujemy się już jak w przypadku obiektu JSON do właściwości translations, wybieramy pierwszy element, a następnie właściwość text. W rezultacie efekt będzie taki, że dokładnie pod tą zmienną będziemy mieć przetłumaczoną frazę. No i teraz jedyne, co musimy zrobić, to zamienić bieżącą frazę, którą odnaleźliśmy w tym miejscu, wewnątrz naszej linii i zamienić ją na przetłumaczoną wersję. Czyli w rezultacie chodzi nam po prostu o wykorzystanie akcji Search and Replace, którą musimy umieścić dokładnie w tym miejscu, a następnie będziemy przeszukiwać zmienną o nazwie line w poszukiwaniu frazy zapisanej w tym miejscu, a następnie będziemy zamieniać ją na jej przetłumaczoną wersję i zapisywać rezultat bezpośrednio do naszej linii. No i teraz następnie mogę tutaj zaznaczyć oraz skopiować tą akcję skrótem Command C i wkleić ją w tym miejscu. Na tym etapie wygląda na to, że nasze makro jest gotowe i tylko usunę zawartość tego naszego nowego pliku, a następnie wywołam makro. Efekt jest taki, że w tym momencie coś idzie tutaj nie tak, ze względu na to, że z jakiegoś powodu otrzymujemy tutaj nieprzetłumaczone frazy. No i od razu tutaj widzę, że problem, jaki mamy, to, to przede wszystkim rezultat zapisujemy do zmiennej, a nie dodajemy, czyli chodzi tutaj o jej nadpisywanie, a nie dodawanie. A kolejny problem, jaki tutaj mamy, polega na tym, że w przypadku akcji Search and Replace nie wykorzystuję tutaj odpowiedniego zapisu zmiennych. W tym momencie wszystko się zgadza, ale jeszcze przyszła mi do głowy jedna rzecz polegająca na tym, że chciałbym wykonać jeszcze jedno Search and Replace, którego zadanie będzie przeszukanie naszej przetłumaczonej frazy w celu wyeliminowania z niej apostrofów. Chodzi o to, że w angielskich wersjach mogą pojawić się apostrofy, które należy w tym miejscu poprzedzić ukośnikiem. No i teraz oczywiście rezultat zapisujemy z powrotem do naszej zmiennej i ponownie czyścimy plik i uruchamiamy makro.
Efekt końcowy jest taki, że teraz w zasadzie możemy poczekać do końca wywołania tego makra, aby przetłumaczyć dosłownie cały plik i tym samym znacznie ułatwić sobie pracę. Jednak w moim przypadku zatrzymam to makro ręcznie, aby po prostu niepotrzebnie nie korzystać z A P I Deepl. Jak widać, rezultat jest tutaj całkiem zadowalający, aczkolwiek w niektórych przypadkach mamy tutaj ewidentnie jakiś problem związany z tłumaczeniem, ponieważ niektóre frazy zostały przeniesione po prostu po polsku. Nie wiem do końca, z czego to teraz wynika, aczkolwiek biorąc pod uwagę fakt, ile ich jest, tak naprawdę można je nawet ręcznie poprawić. W pozostałych przypadkach wszystko wygląda całkiem dobrze, a my tym samym, wykorzystując w tym przypadku Keyboard Maestro, znacznie przyspieszyliśmy cały proces tłumaczeń. Jeżeli po tym, co właśnie pokazałem, uważasz, że Keyboard Maestro również w Twoim przypadku może okazać się wartościowy, to zachęcam teraz do przejścia do eduweb kropka p l, gdzie znajdziecie cały mój kurs właśnie na ten temat. Dodatkowo, jeżeli chodzi o samo Keyboard Maestro, to tak naprawdę nieustannie o nim rozmawiamy w ramach naszej społeczności Ahoy, gdzie osobiście bardzo regularnie podrzucam wiele różnych pomysłów na makra, a nawet gotowe przykłady, które można po prostu pobrać i zacząć wykorzystywać u siebie. Tymczasem dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału i tym samym do zobaczenia moich pozostałych filmów. Miłego dnia i cześć!